We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.
Witajcie z tej strony Filip H D. Witajcie w dwunastym, tak, dwunastym odcinku Minecraft z Filipem. Dzisiaj szykujemy wyprawę na cmentarze. No i wiecie, właśnie tak szykujemy tę wyprawę. No i powiem wam, kto żyje, kto nie żyje z mojej rodziny. Ja wezmę dziewięć, jak braknie, to weźmiemy jeszcze. Dobra, ile kwiatków? Sześć wazonów. Takie kwiatki weźmiemy. Dobra. Wezmę na ładną pogodę. Wezmę tysiąc. Czekaj. Czekajcie. Nie, może wezmę taki czas. Właśnie taki. No i właśnie eh, nie, nie mam żadnych dziadków, ani jednej babci. Mam tylko jedną babcię, no i co? No i zaraz idziemy na pierwszy cmentarz, gdzie jedziemy. Ahoj, jedziemy. No i co, jak się podobało wam podczas halloweenowej zabawy? Jeśli przypominam, że jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli nie, no to jak chcecie. Zalecam postawienie łapki w górę. Właśnie zrobiłem tutaj las. Właśnie do tego cmentarza pojedziemy potem. Zbudowałem sobie taką drogę właśnie, a tutaj trasę. Ale się zacina.
I spadamy. Dobra, tu mam kościół, a tu cmentarz. Wejdźmy do tego kościoła. Dobra. Koniku robimy postój. No i widzicie, co tu mamy? Tu mamy kościół. Pomódlmy się. Więc tak. Złóżcie ręce i odmówmy znak krzyża. I mówcie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, <clears throat> a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dobra. Pomodliliśmy się, a więc teraz chodźmy do jakiegoś grobu. No nie wiem, jaki wziąć. Dobrze, może wezmę tutaj. Może sobie. Czekajcie, moment. Właśnie się spytałem, jak mają na chwilę, więc tak. Mam tam dziadków Świnogę, weźmy. I Wacława, czyli tak będzie. Wacław Świnoga. Dowolny na, żył lat sześćdziesiąt osiem, weźmy. Zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. To nie musi być takie ważne. Dobra, a tu? Marianna Świnoga żyła pięćdziesiąt osiem lat. Nie, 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 nie. Weźmy osiemdziesiąt lat. Zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Dobra, postawimy znicz. Czekajcie, wezmę sobie płytki. Tyle ich wezmę. Przepraszam. Tu postawię. No i tu ładny kwiatek. Dobra, tu będzie... Moment, czekajcie. Już jestem, jeszcze mam Marię i Józefa w Korzęcinie.
Maria Ostalak żyła lat, weźmy sześćdziesiąt dziewięć i zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. A to będzie Józef Ostalak, żył sześćdziesiąt pięć lat, zmarł w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dobrze, jeszcze musimy postawić zniczy może. Tak. Mamy taki kwiatek ładny i zrobię taki. No już zachodzi słońce, więc może się pośpieszmy. No dobrze, koń się nie urwali tylko. Idziemy dalej. O, jeszcze pomodlimy się, więc tak pomodlimy się, tak? W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj świeci na wieki wieków. Amen. I teraz do tych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj świeci na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pamiętajcie, jak robicie groby, to nieważne jak naprawdę jest. Tu robicie... Może być inaczej. No i zbudam taką drogę do góry. O co tu za znak? Uwaga, na zbocze grozi spadnięciem z wysokości. Właśnie trzeba bardzo uważnie uważać. To jest bardzo niebezpiecznie. Nie ma poręczy, więc trzeba bardzo uważać. Uwaga, no. Żeby nie spaść. Opa, skaczemy. Dobra. No i co? Schodzimy, co? Czekaj. Dodam sobie tyle to. Chodzę. Chodzę bardzo ładnie. Niech sobie słońce zachodzi. I tu mam wioskę. Chociaż żadnych N P C-ów tu nie wstawiłem. Dobra. A tu jest właśnie trasa i szkoda, że nie, nie tli się ten wzrok na ten obiekt R T V. O właśnie. Jeszcze miałem rzeknąć, że tutaj buduję Biedronkę. Będzie Biedronka właśnie.
Tylko mi nie ucieknij, koniku. Dobra, tu są kasy. A tu mam ludzi. Chodźmy dalej. I tu jest właśnie droga. Uwaga. A tutaj jest stado świń, krów. O, i tu mamy cmentarz. Czekaj. Właśnie chciałem coś przewinąć, ale co? No dobra. Kogo mam tu pochowanego na cmentarzu, co? Weźmy dziecka Staśka Gotyckiego. Będzie Stanisław Gotycki. Żył sześćdziesiąt dziewięć lat i zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Gdzie? I Jadwiga Świnoga. Nie, to będzie tylko Stanisław Świnoga. Żył sześćdziesiąt trzy lata i zmarł w dwa tysiące jedenastym roku. Ja ich pamiętam, a to będzie Jadwiga Świnoga. Żyła pięćdziesiąt jeden lat. Strasznie krótko i zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Tyle w tym roku ludzi umarło, no. Właśnie. I Rafał Świnoga weźmy.
Żył dwadzieścia osiem lat i zmarł w dwa tysiące dwunastym roku. I jeszcze będzie jedna. Marysia Gotycka. Siostrzyczka mojej mamy, która z-, po urodzeniu zmarła. Żal. Żyła kilka minut. Minut. Zmarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Dobra. Pomodlimy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj jej świeci na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dobrze, teraz chodźmy do tamtych grobów. Dobra. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dobrze. Więc jedziemy teraz do domu, co? Właściwie jak nazwać ten temat to z Biedronką, to nieważne. Bo nazwijmy go Idziemy po cmentarzach i co? Właśnie tu jest Biedronka. Czy planuję zrobić jakiś czempion, czy tam Torpan. O właśnie, Torpan. Próbowałem wyświetlić zdjęcie do grafiki Google Torpanu mojego wymyślonego supermarketu, ale się, ale nie mogłem. Próbowałem przesłać przez Google Plus, tam gdzieś oglądałem filmik, ale nie przesłał się, sprawdzałem. No i co, kończymy na dzisiaj ten odcinek. Myślę, że wam się spodobało. W przyszłym to planuję wyra-, wyjazd, wyjście do... zobaczyć Biedronkę właśnie oraz wyjście do Netheru oraz do Endu. Musimy się przygotować. Więc życzę Państwu miłego dnia, no i cześć.